Yo, widzowie, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Z tej strony oczywiście Fajterciak. Jakiś czas temu zapowiedziałem, że będzie Q&A. To chyba było z 3 tygodnie temu. I przekładałem go parę razy, ale stwierdziłem, że teraz jest idealny moment, żeby to Q&A nagrać i poodpowiadać sobie na jakieś pytania. Pomysł wziął się od Bobera, on mnie jakby, możemy powiedzieć, zainspirował do tego materiału. Znaczy się po prostu dał mi pytania jako pierwszy i powiedział: ej, byś chciał odpowiedzieć na odcinku, ja mówię: ej, zajebiście. Dałem ogłoszenie o Q&A, ludzie popisali pytania, więc mamy odcinek. Dzięki, Bober. Na początku Bober, Fajterciak, zadam ci 10 pytań. Co wolisz? Marvel czy DC? Szczerze mówiąc, Marvel. Zdecydowanie Marvel. Jakby bardziej w tym siedzę, w sensie bardziej się znam. Na temat Marvela mogę coś powiedzieć. Na temat DC już trochę mniej. Dużo więcej materiałów od Marvela oglądałem niż DC i moim zdaniem są tam dużo lepsi bohaterowie niż DC. Chociaż no, wiem, że są bohaterowie, którzy są zaczerpnięci z pomysłu DC, ale DC też zaczerpnęło wiele swoich bohaterów z pomysłu Marvela, więc takie coś za coś, tak? No ale jeżeli mam odpowiedzieć, to wolę zdecydowanie Marvela. Wszystko jest tam lepsze i uwielbiam MCU, jestem wielkim fanem MCU, więc Marvel. Rap czy pop? Mnie o to pytasz? Mordo, no rap. Jakby ja żyję rapem, tak? Ja słucham rapu codziennie, wręcz nałogowo, więc definitywnie rap. Pop jest mega zajebisty, jest mega spoko. Jakby cały wiek nastoletni słuchałem popu, uwielbiam pop, ale wolałbym słuchać do końca życia rapu niż popu. Serio. Jeżeli mam wybierać, wolę rap zdecydowanie. Old school czy new school? Szczerze mówiąc, new school. Nowa szkoła mnie jara, świeżość, coś jak jest, jak to się nazywa, jak to się mówi, fresh. Jest po prostu czymś niesamowitym i no ja definitywnie wolę new school. Też już 1000 razy chyba powiedziałem to na tym kanale, ale mam zamiar coś z rapem, uderzać coś w rap, coś tworzyć i chciałbym tworzyć coś bardziej new schoolowego. Więc jakby new school, zdecydowanie. Jeżeli to było pytanie odnośnie rapu, no ale nie wiem odnośnie czego mogłoby być to pytanie, więc new school. McDonald's czy KFC? Ja jestem pracownikiem McDonalda. O wiele bardziej wolę żarcie w KFC. Jakby nie wiem, ale Żarcie w KFC, te kurczaczki, te kubeł, o Jezus, te kubeł, to jest coś zajebistego. Zawsze z dziewczyną chodzimy na KFC. Nie, szczerze, jeżeli miałbym wybrać co jeść, KFC. Sorry, ale w McDonaldzie, ale KFC jest lepsze jakby. Ale praca definitywnie w McDonaldzie jest lepsza niż praca w KFC. Wiem, bo słuchałem opinii. Więc jeżeli chodzi o to, gdzie chciałbym pracować, to w McDonaldzie, a jeżeli chodzi o to, które jedzenie wolę, to KFC. Blondynki czy brunetki? Jakby zawsze mi się podobały dziewczyny z ciemnymi włosami, a blondynki już trochę mniej. I moja dziewczyna też jest szatynką, chyba tak to się nazywa. W sensie, że ma brązowe włosy. Nie jestem znawcą, tak? Ale ma ciemne włosy po prostu, czyli szatynka, brunetka podobne. Nie wiem, pewnie ktoś mnie zjedzie, że nie jest podobne. Ale definitywnie nie blondynki. Blondynki jakby są na samym dole, jeszcze rude są mega ładne. Ciemne włosy, o jest, ciemne włosy rządzą. W sensie, że wystarczy, że są brązowe, no ale czarne, czarne jeszcze bardziej, nie? Gry czy filmy? Jakby filmy, bo nigdy nie miałem dobrego sprzętu na gry. Nigdy nie miałem dużo czasu, żeby w te gry grać i kiedyś zamierzam sobie kupić sprzęt i może to się zmieni, ale na chwilę obecną wolę oglądać filmy, iść do kina albo odpalić coś na Netflixie. Słuchanie muzyki czy oglądanie swoich filmów na YouTubie? Ja sam siebie lubię oglądać, szczerze mówiąc, na YouTubie, ale słuchanie muzyki jest o niebo lepsze, a cringe'uje mnie, jak ktoś puszcza moje filmy przy mnie i ktoś mnie ogląda przy mnie. To jest tak niesamowicie cringe'ujące, że ludzie, nie róbcie tak i nie puszczajcie moich piosenek w pracy. Proszę. Bo o Jezus, no cringe jak nie wiem, ja nie umiem się przyzwyczaić. Ja wiem, że powinienem cisnąć z tego bekę i się śmiać, ale nie umiem. Ja to cringe'uję. Więc definitywnie słuchanie muzyki jest lepsze niż moje filmy. Horror czy komedie? Horrory. Horrory uwielbiam. Serio, horrory są mega zajebiste. A komedie, no, wolę poglądać jakieś głupie TikToki, jakieś śmieszne filmiki niż pełnometrażowy film komediowy, serio. A jeżeli chodzi o długie filmy, to horrorki, więc definitywnie, zresztą ja bardziej lubię się bać niż śmiać, więc no zdecydowanie horrory są dużo lepsze. Remonty czy przeprowadzki? Nienawidzę remontów. Nigdy nie miałem, w sensie miałem raz u siebie w domu rodzinnym remont, taki długi, ale szczerze mówiąc, nie wiem, było to dawno. Jak są w bloku remonty, na przykład sąsiad ma to i ja nie mogę, nie, ja chcę go wyrzucić, ja chcę go wyrzucić. Wybieram przeprowadzki. Przeprowadzanie się jest dla mnie lepsze i jakoś tak wygodniejsze.
do przeżycia niż czekanie, aż sąsiad przestanie łaskawie wiercić. Sława czy pieniądze z YouTube? Szczerze, jedno i drugie bym <laughs> chciał mieć. Ale jeżeli mam wybrać, to wolałbym być sławny, ale nie mieć z tego żadnych korzyści materialnych, tylko po prostu być wzorem na przykład do naśladowania. I w taki sposób mógłbym być sławny i to by mnie jarało. I to były pytania od Bobera. Jeżeli wytrwałeś do tej części materiału, to proszę cię, kochany widzu, zostaw suba, lajka i miły komentarz. Ja z góry dziękuję i zapraszam cię do dalszej części materiału. The White Way of the Life. Nie wiem, nie umiem angielskiego. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem twoją ksywę. Jak nie, to przepraszam. Masz jakiś wymarzony zawód? Otóż moim wymarzonym zawodem od zawsze jest zostanie youtuberem, ale takim profesjonalnym, raperem i terapeutą, psychoterapeutą. Jakby to są trzy moje życiowe cele, które chcę w życiu osiągnąć. Chciałbym pomagać ludziom, chciałbym, żeby ludzie jarali się tym, co robię w postaci muzyki, bo sam niesamowicie się jaram muzą. A YouTube to jest marzenie od dzieciństwa, jakoś nigdy nie zgasło i chcę być tym youtuberem strasznie. Czy masz jakieś pasje poza YouTube'em? Moją pasją jest lenienie się. No nie mam za szczególnie pasji, bo mam dużo pracy i niedawno jeszcze to Glovo było, więc tego czasu miałem zdecydowanie mniej, ale chciałbym, żeby moją pasją się stała gra na gitarze na przykład. Albo nie wiem, albo faktycznie robienie muzyki jakkolwiek, nie? To mi się wydaje takie mega zajebiste, ale musiałbym mieć troszkę więcej czasu na to. Więc póki co nie mam żadnych pasji, oprócz YouTube'a w sumie. Jak ci idzie nawyk sprzątania? Różnie. Czasami zajebiście, czasami zajebiście źle. <laughs> Nie wiem, nie umiem się określić na ten moment. Uważam, że są momenty, w których zawalam totalnie, ale są też takie przebłyski, w których zajebiście potrafię utrzymać przez ciąg dni porządek w mieszkaniu. Więc różnie to bywa, ale chciałbym to poprawić, żeby tak było ciągle, a nie różnie. W sensie, że ciągle było dobrze. A jak będzie, no czas pokaże jak będzie. Jak się ostatnio czujesz? Zmęczony, zmęczony i nie mogę się doczekać urlopu, który już niedługo nastąpi, bo nastąpi prawdopodobnie w drugiej połowie września, dwutygodniowy urlop i mam nadzieję, że odpocznę jak nigdy i będę się czuł zajebiście. Póki co jestem przemęczony, bo jednak przed chwilą jeszcze ciągnąłem dwie prace na raz, więc ciężko było, nie? W jaki sposób odpoczywasz od życia codziennego? Śpię.
Za dużo śpię, szczerze mówiąc. I to jest mój sposób na odpoczywanie. Albo nie wiem, chilluję przy muzyce albo filmach na YouTubie, oglądając jakiegoś youtubera i w taki sposób sobie odpoczywam. To jest mój odpoczynek. I leżę w łóżku i nic nie robię. Super, czyli się lenię. No i to jest mój odpoczynek, tak sobie tłumaczę zawsze. Od kiedy zapuszczasz włosy? Szczerze, od 18 roku życia ich nie ściąłem. Do krótka. No, a mam 22 lata i raz je tylko podcinałem. No, są takiej długości, że jakby autentycznie sięgają niżej niż sutki, więc wydaje mi się, że są długie, ale nie mnie oceniać. Na pewno są troszeczkę zaniedbane, ale nad tym też popracujemy. I będzie o tym filmik. Ale to pewnie w przyszłości, nie wiem jak daleko. Thompson pyta, czemu wziąłeś i nie wytrzymałeś? Ale pytanie, o co chodzi? Ja się zapytałem, nie rozumiem pytania. Thompson, ja dalej nie rozumiem pytania. Co wziąłem i nie wytrzymałem? Bo nie kumam, musisz się zapytać. Może chodzi tu o pracę drugą, dodatkową. Czemu wziąłem i nie wytrzymałem? Bo się okazało, że nie lubię tej pracy i że jest dla mnie męcząca i nie nadaje się do tej pracy. A jeżeli chodzi o coś innego, to nie wiem, często coś biorę i nie wytrzymuję. <laughs> Więc Thompson, błagam, na przyszłość lepiej sformułuj pytanie, bo jestem lekkim debilem i mogę nie wiedzieć, o co ci chodzi. Kochany Bartuś pyta, jakie jest twoje wymarzone miejsce na wakacje, bądź do życia na stałe i dlaczego? Już kiedyś prawdopodobnie mówiłem o tym filmie Portugalia. Portugalia jest miejscem... Jest ciepło. Dziewczyny są piękne. Chociaż mam swoją, ale bym ze swoją tam pojechał oczywiście. Moja jest piękniejsza. Ale no, lubię się otaczać w kręgu ładnych osób, bo wtedy czuję się mniej brzydki albo nie wiem. Wiem, że to dziwne, ale po prostu jak... Ja nie mam kompleksów, w sensie na punkcie wyglądu aż tak bardzo i lubię się patrzeć na kogoś, <laughs> więc... Ale to brzmi creepy. Dobra, nie tłumaczę dalej, po prostu są ładne dziewczyny, jest ciepło, zajebisty klimat, jeżeli chodzi o to, że wszędzie jest morze praktycznie. Bo Portugalia to taka prawie ala wyspa, chociaż pewnie nie. No ale po prostu prawie wszędzie jest morze. Dobre jedzonko, chociaż mogliby bardziej je przyprawiać, bo mi się wydaje, że słabo przyprawiają. Już kiedyś tam byłem, więc sentyment. Po prostu to jest takie miejsce, do którego chciałbym wrócić i obiecałem sobie, że kiedyś wrócę. I chciałbym nie żyć tam, ale spędzić wakacje. Bo w Polsce o dziwo mi odpowiada. Ja wiem, że dużo ludzi narzeka na Polskę, ale dla mnie nie jest aż tak źle. I raczej chciałbym z tym państwem wiązać przyszłość. Marek Dziobak pyta, kiedy odcinek z kalisteniki, bo widzę, że coś tam trenujesz, ziomku.
<laughs> Ja trenuję? Ja się spasłem ostatnio. Gdzie ty widzisz u mnie, że trenuję? Będzie odcinek z kalisteniki, jak się w końcu wezmę za siebie, bo przecież mamy najlepszą wersję siebie i muszę to zrobić. Ale nie wiem kiedy. No aktualnie w ogóle nic nie ćwiczę, oprócz jazdy na rowerze do pracy i czasami tak po prostu z nudów sobie pojeżdżę. No ale no słabo to jest. Szczerze mówiąc, no mogłoby być troszkę lepiej, nie? Z moją formą i tak dalej. No muszę się za siebie wziąć, bądźmy szczerzy. Czy będzie odcinek z Omegle? Ej, niczego nie obiecuję. To nie mam na to sprzętu, nie wiem, czy to moja bajka. Może kiedyś w przyszłości, ale nie obiecuję. Szczerze mówiąc, na chwilę obecną wątpię. Zobaczymy, co czas powie. Czy byłeś fejmem w szkole? <laughs> Albo ruchaczem, bo wyglądasz na takiego? <laughs> Byłem pizdą w szkole, jakby byłem... Wszyscy się ze mnie śmiali, pomiatali mną i tak dalej. W gimnazjum, podstawówce, w zawodówce się to na szczęście w końcu zmieniło. Więc <laughs> niestety nie byłem fejmem, a jak byłem, to byłem tym fejmem od złej strony, co to każdy się z niego śmiał, ale wszyscy mnie znali tylko z nazwiska, nawet prawie wszyscy nie wiedzieli, że mam na imię Kacper, więc XD trochę. Tak, byłem ruchaczem, wszystkie nauczycielki przeruchałem, tak o. <laughs> Ja walę. Czy waliłeś wiadro na przerwie? Co? Nigdy w życiu nie waliłem wiadra. Przykro mi, więc nie. Ja nawet szlugów prawie nigdy w życiu nie jarałem. No, był taki moment przez chwilę w pracy w McDonaldzie, że zapaliłem parę szlugów, ale wolę o tym nie wspominać. Było, minęło, coś mi do głowy strzeliło. Ja raczej jestem antypalący cokolwiek. Desert 321 pyta, czy masz dziewczynę? Jak tak, to pokaż. Nie oszukuj. Nie, nie pokażę swojej dziewczyny. Mam ją, ale nie chcemy, żeby była na filmach. Nawet ja nie mówię jej imienia, raczej chyba nie powiedziałem nigdy jej imienia. Więc wolałbym, żeby została incognito i ona też by tak wolała, więc uszanujmy to po prostu. Dziękuję. Czy zabiłeś człowieka albo czarnoskórą istotę? Co to jest za pytanie? Zdefiniuj czarnoskórą istotę. Czy to jest kosmita, czy to jest demon? Ja nie wiem, ale nie zabiłem <laughs> czarnoskórej istoty, a broń Boże, nigdy w życiu nie zabiłem człowieka. Ja raczej jestem dobrą osobą, a przynajmniej staram się być dobrą osobą, więc raczej nic z tych rzeczy nie zrobiłem. I ostatnie pytanie, na które w sumie odpowiedziałem w komentarzu, bo nie wiedziałem, czy jest do Q&A, czy jest takie po prostu o.
Trzeba bardziej precyzować pytania, po prostu, nie wiem, tak jak pozostali ludzie, proszę pisać pytanie do Q&A albo do Q&A, albo cokolwiek, oznaczyć to pytanie, bo to nie było oznaczone i po prostu sobie na nie odpisałem. A pytanie było od Deserta 321 i zapytał się, czy ty mieszkasz w Kielcach? Mieszkałem w Kielcach 2 lata. Aktualnie mieszkam w Krakowie. Też 2 lata. I to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że taki filmik się podobał. Taki luźny, chillowy, do posłuchania, jak odpowiadam na pytania, tak? Po prostu, nic więcej. Mam nadzieję, że było fajnie. Więc co? Widzimy się za kolejny tydzień w kolejnym filmiku na moim kanale. Ja byłem Fajterciak. Do następnego. Jo!